Dzień dobry poniedziałek szanownemu Państwu. Ja wiem, że część Państwa szanownego nawet nie dotrwa do końca zapowiedzi, ponieważ dzisiaj nie narzekamy, dzisiaj się cieszymy, dzisiaj pękamy z dumy. Nasza Iga Świątek, tenisistka w turnieju Roland Garros, weszła do ćwierćfinału. Grała po prostu zarąbiście. Jestem dumny jako kibic, jako fanatyk tenisa. Uwielbiam i z dumy pękam i gramy.
Udowodnię Państwu dzisiaj, bo nie wiecie tego wszakże, że nie tylko umiem jojczyć, ale pękać z dumy także. Iga Świątek, objawienie ja pisałem już o Idze, jasną jej wróżyłem przyszłość, choć nie jestem jasnowidzem. Nasza Iga ma ćwierćfinał i to dla niej ta piosenka. Dzięki Idze pękam z dumy, ona przed nikim nie pęka. Cudna babka, do tej pory dreszcz emocji mną telepie, chociaż Halep grała dobrze, Iga grała ciut, a lepiej. W czasach, w których pękać z dumy coraz trudniej, nie wymięknę. Kibicując Idze będę pękał z dumy, że aż pęknę. Zobaczymy, jakie cuda będą się w Paryżu działy. Kiedy wygra turniej z dumy, rozpierniczę się w kawały. Oh yeah.